Hej kochani, cześć! Z tej strony Sylwia. Witajcie na kanale Bajkowo T V. W dzisiejszym odcinku pobawimy się w poszukiwaczy emot ikonek. Nie wiem, czy wiecie, ale aktualnie w paczkach Cheetos możemy znaleźć naprawdę zwariowane naklejki emoji. Tak więc dzisiaj przygotowałam dla Was trzy wielkie paczki. No i cóż, trzymajmy kciuki, aby w środku były naklejki. Koniecznie zostawcie kciuk do góry, zasubskrybujcie mój kanał i zacznijcie oglądać. Uhu, szalona jazda bez trzymanki. O tak, długo trenowałem te wszystkie triki na mojej deskorolce. W końcu jest ciepło, lato, więc mogę się wybrać do skateparku. No to pędzę szybko. Ło, i jeszcze po drodze kilka trików. O, <laughs> czy ja dobrze widzę? Czyżby to mój kumpel szalał na deskorolce? O, siemka stary, no piąteczka. Co tam słychać? Co ty tutaj robisz? Wracam z plaży. Byłem troszeczkę poserwować, a teraz muszę szybko pędzić do domu. Mam tajną misję. Stary, jaką ty niby masz misję? No weź mi powiedz, zdradź ten sekret najlepszemu kumplowi. No muszę powklejać naklejki do albumu. E, e, I to jest takie niby super fajne.
Tak.
I jest super fajne, bo te naklejki są z emotikonkami, <laughs> tak jak my. Może nawet znajdziemy naklejkę z taką samą buźką, jak my wyglądamy. Ty, stary, a skąd ty w ogóle masz takie naklejki? No ze sklepu. Kupuje się je y, w paczkach Cheetos. Y, do chrupek są dołączone.
Ja nic o tym nie wiedziałem.
Chyba za rzadko chodzę z mamą na zakupy. Ty, stary, mogę iść z tobą i zobaczyć te naklejki?
Okej.
Okej, nie ma sprawy. Odłóż tylko deskorolkę i wkleimy naklejki do albumu i jeszcze otworzymy trzy paczki i sprawdzimy, czy będą jakieś nowe naklejki. Dobra, no to pędźmy do ciebie, ale deskorolki to ja nie zostawię. No dobra, jak tam sobie chcesz. Ej, czekaj! Proszę bardzo, oto ten album. Można go zdobyć w różnych sklepach. Yy, zobacz, album na naklejki. Do zebrania pięćdziesiąt różnych naklejek emoji. Tutaj Chester, mój ulubieniec. Patrz, podskakuje na jednej z naklejek. No i uwaga, w środku jest mnóstwo miejsca, gdzie możemy je nakleić. Ja mam tylko niestety tą jedną tutaj, reszty jeszcze nie udało mi się zebrać.
No i z tyłu jest jeszcze miejsce. Zobacz, <laughs> nawet z tym kocurem, z Chesterem są naklejki. Wow, super mi się podoba ten album. Jest mega. Tylko jeszcze jak pokażesz naklejki, to już w ogóle będzie super. No dobra, dobra, zobacz. Tutaj mam takie trzy. Ręka numer dwadzieścia dwa. Zobacz, wszystkie naklejki są jeszcze zamknięte. Tutaj wielkie oczy, numer dwadzieścia siedem. No i numer trzy, taka emoji niezbyt zadowolona. A teraz najlepsze, czas przejść do otworzenia moich trzech paczek, które mam schowane w pokoju. Szybko, zanim tata mnie nakryje. No dobra, pierwsza paczka, Cheetosy serowe. Widzisz, co tutaj jest napisane? Szukaj nagród i milionów naklejek emoji. Nie no, mielibyśmy farta, gdybyśmy zdobyli jakąś nagrodę. No to nożyczki w ruch. I szukamy naklejki. Gdzieś tutaj w chipsach musi być schowana. Ojej, chyba tym razem nam się nie poszczęściło. Przejrzałem całą paczkę, no i nie ma naklejki. No ale nie traćmy czasu i weźmy teraz może Cheetosy keczupowe. Może tym razem będzie naklejka, bo wiesz, to tak jest, że trzeba po prostu trafić na odpowiednią paczkę z naklejką. Nie w każdej są one schowane. Dobra, to szukamy, a te chrupki to wyglądają jak frytki. Jest coś tam! Chyba tutaj. O, mamy naklejkę! Wow, naklejka numer trzydzieści, ale super wygląda. To jest emotikonka z kosmitą. Wow! No a teraz szybko ostatnia, trzecia paczka Cheetosów serowych. Żeby tylko teraz nam się poszczęściło. Dobra, paczka otwarta i sprawdzamy, czy gdzieś już tutaj widać naklejkę. No jest tam coś czy nie? O, chyba już widać. Co to za emoji? Spójrzcie tylko. Emoji numer szesnaście. O, fajnie. To chyba możemy ją wysłać wtedy, kiedy mamy zamiar pójść spać. Wow, stary, ale mieliśmy farta. Co prawda w jednej paczce nie było naklejki, no ale trudno. Dobra, dobra, już o tym nie gadajmy, tylko chodź, wkleimy je do mojego albumu. Może najpierw naklejka numer dwadzieścia dwa.
Dobra, tutaj obetniemy, żeby wyciągnąć ze środka. O, proszę bardzo, mamy naklejkę. No i wspaniale, naklejamy tutaj w odpowiednie miejsce. Jest, mamy to! I następna naklejka, może ta z kosmitą. Otwieramy. A, no dalej, dalej, wyskakuj nam tutaj naklejko. Musimy chyba mocniej naciąć, bo to jest bardzo mocno zafoliowane. Wow, ta naklejka jest taka troszeczkę trzy D. Kosmita z numerem trzydzieści ląduje tutaj. Porządnie naklejamy, żeby się mocno trzymało. Teraz czas na tę naklejkę z wielkimi oczami. Numer dwadzieścia siedem, niedaleko kosmity i zaraz obok tej ręki. I naklejka emoji śpiocha. Proszę bardzo. Numer szesnaście. No i niestety to już ostatnia naklejka. Numerek trzy. Emoji niezbyt zadowolona. Ściągamy. Jest. Mamy naklejkę. Jest numerek trzy tutaj. I nasza naklejka przyklejona. Wow, stary, super wygląda ten twój album. Chyba też sobie taki kupię i będę zbierać te naklejki. No jasne, świetny pomysł. A jak będziesz mieć jakąś podwójną, to się wymienimy? Nie ma sprawy. W końcu jesteśmy najlepszymi przyjaciółmi. Ale wiesz co? Żeby zebrać wszystkie naklejki, to jeszcze troszeczkę mi brakuje. Zobacz, tutaj wszystko jest wolne i, i jeszcze nawet tutaj z tyłu powinny być naklejki. Mam nadzieję, że przez całe wakacje uda mi się je wszystkie zebrać i cały album będzie zapełniony naklejkami. Mieliśmy szczęście, że tata nie wpadł do pokoju. Nie byłby zadowolony, że od rana otwieram paczki z chipsami. Yy, więc co? Chodź, zapraszam Cię na jeszcze jedną niespodziankę. Jaką? Ty, stary, co ty masz jakiś dzisiaj dzień dobroci? Co ty chcesz jeszcze ze mną robić? Jak to co? Zjeść te wszystkie chipsy! Hej, kochani, a wy zbieracie naklejki emoji z chipsów Cheetos? Jeśli tak, to koniecznie na dole w komentarzu napiszcie, Ile ich już uzbieraliście? Pamiętajcie, aby zostawić kciuk do góry i oczywiście, aby zasubskrybować mój kanał. Polećcie ten filmik oraz wszystkie moje inne swoim znajomym. Mam nadzieję, że też im się spodobają. Do usłyszenia następnym razem. Pa, pa!